Can I call you tonight? I'm trying to make up my mind. Just how I feel.
Cześć wszystkim, <laughs> z wami Minoux, a to jest pierwszy odcinek z gry pod nazwą Emily is Away. Znajdujemy się w czasach, kiedy jeszcze nie było Facebooka, nie było Skype'a, na starym komputerze, ze starym Windowsem i generalnie to bardzo takie, że rozmawiamy sobie z osobą i podejmujemy decyzję. Także co? Chapter 1. Senior year high school. O. O kurde, dobra, jak się nazywamy? Nazwiemy screen name to będzie Minoux, a pierwsze imię damy sobie Max. Co tu się zrandomizuje? Freak? A nie, dobra. Minoux. O Boże święty. <clears throat> Jakie chcemy profilowe? Z Harry'ego Pottera? Co jakieś te? 2002 rok, to jeszcze zanim ja się w ogóle urodziłem. Nieźle. Myślę, że weźmiemy sobie po prostu właśnie z Harry'ego Pottera jakieś takie najzwyklejsze. O! O! Emerly 35 dołączyła do czatu. Hej! Emily, hej! Cześć. Podoba mi się twoja ikona. Kocham te filmy. Co tam? Nothing much. A co u ciebie? Nic, tylko słucham trochę muzyki. Lubisz Coldplay? O! Tak! Coldplay to... Boże. Teraz tak nie pamiętam ich nazwy piosenki, ale znam piosenki kilka. Nie kojarzę tytułów. No, dosłownie, totalnie. Ich ostatni album był bardzo dobry. Naprawdę był. Tak się cieszę, że ich lubisz. Są moją ulubioną bandą. Ich lyrics, czyli ich tekst, są w moim info. Idziesz na imprezę Travisa dzisiaj?
Co my tu mamy? Personal info. We live in a beautiful world. Yeah, we do. Yeah, we do. Oh, if you're deaf, just because you know the song will end in that reason not to listen. Może, dobra. A co my tu mamy? Buddy list. A to są <laughs> moi przyjaciele na tym. Na Steamie, dobra. <clears throat> Dobra, czy idziemy na tą imprezę? O Boże, ale tragedia, fuj. Może wybierzemy sobie jakiś taki ciemniejszy kolor. Idziemy na imprezę? Może, jeszcze nie zdecydowałem. Powinieneś iść. Być na pewno fajnie, a bez ciebie no fun. Rozumiesz? O, okej. Sprawdzam tak, co my tu możemy porobić. Bez ciebie powinieneś iść, bez ciebie nie będzie aż tak fajnie. Pojebane jest to, że już mamy imprezy na koniec szkoły. Nie mogę się doczekać, kiedy szkoła się skończy. Nie tęsknię w ogóle za szkołą. Ja tak samo, mam już tak koniec szkoły. Znasz Brada z naszej klasy z matematyki? Nie przestanie do mnie pisać teraz. A co mówi? Zobaczmy, co pisze. Że chce pogadać czy coś? Nie wiem, nie skupiam się na tym. Oh man. Jeszcze jeden miesiąc do zakończenia szkoły. Jesteśmy tacy starzy. Nie mogę się doczekać, <laughs> haha. Wybrałaś już studia? Ech, nie dostałem się do mojego pierwszego wyboru, do mojej pierwszej szkoły. Więc po prostu idę do jakiegokolwiek. Ale wszystko w porządku. Wszystko jest lepsze niż szkoła średnia, niż liceum, ala powiedzmy. A ty gdzie idziesz? Art school.
Idę do art school. Nie wiem w sumie, co chcę jeszcze ten, jaki chcę mieć. Kurwa, major. Wykształcenie, jakie chcę mieć, ale coś się wymyśli. Wybraliśmy, że idziemy do art school. To super! Zawsze byłeś bardzo utalentowany. Jestem pewna, że gdziekolwiek pójdziesz, będziesz dobry. Nawet jeśli idziemy do innych szkół, obiecujesz, że będziesz tam dla mnie? Zrobimy tak. I'll do my best. O! To szybko usunięcie i napisanie tego od nowa, takie rel. Postaram się, lubię, kiedy jesteś w moim życiu, lubię cię mieć w swoim życiu. Jesteś jedną z moich ulubionych przyjaciółek. Okej. A ty jesteś jednym z moich. I zawsze będziesz, Max. O kurde, robi się już późno. Mam nadzieję, że Julie za niedługo tu będzie, żebyśmy mogły razem pójść na imprezę. I hope so too. Are you leaving? O kurwa, dobra. Za niedługo wychodzisz? Ta. Jak tylko Julie tu przyjdzie, wtedy obie idziemy na imprezę do Travisa. Jeśli ty idziesz, to też powinieneś za niedługo wyjść. Zobaczyć tam. Powiemy, że... Kurde, ja to chcę robić, że co ja bym teoretycznie wybrał? Ja bym na przykład nie chodzę na imprezy, jakby nie sprawia mi to aż takiego fanu jak niektórym. Ale może pójdziemy. <laughs> Ta, będę. Super. Idę się przygotować, poczekać na Julie. Może brat przestanie do mnie pisać, kiedy, że tak powiem, puts up my away message, czyli dadzą sobie status zaraz wracam generalnie. Do zobaczenia. Later.
No i <laughs> to był chapter 1. Generalnie to pierwsza, że tak powiem, pierwsza część tej gry jest strasznie szybka. Emily is Away tu jest grą następną, a później Emily is Away Serduszko jest grą trzecią. Dlatego co? Zaczniemy sobie też chapter drugi, 2003 rok. Pierwszy dzień college'u. <gasps> Koty! Bierzemy kota. Musimy wziąć kota. Max, cześć. What you doing? Siema, co tam? Robię zadanie domowe i słucham muzyki, ty? Video games? Gram w grę. <laughs> A jakie muzyki słuchasz? A zobaczmy jej profil. My heart is bursting in your perfect eyes, as blue as oceans, as pure as skies. As Snow Patrol, you make me laugh even when I don't want to smile. Okej. Brat? A to piosenka od Snow Patrol tym razem. No dobra. Snow Patrol. Właśnie wyszli z nowym albumem Final Straw. Słyszałeś o nim? No, I don't think so. Nie wydaje mi się. Co to są za dźwięki, jak ja mam taki dźwięk? Powinieneś ich posłuchać, są naprawdę dobrzy. Więc jak ci się podoba Art School? Powiedziałbym, że jak jest mój experience z studiów, uważam, że nie jest ciężko, nie jest ciężko u mnie akurat. Uważam, że jest fun, szczerze mówiąc. O, jest super. Jest śmiesznie. Trafiłem na dobrych ludzi u mnie. Zobaczmy. O, to super. U mnie jest totalna kurwa nuda. Muszę cię w końcu odwiedzić. Masz jakieś plany na dzisiaj? O Boże, house party. Nie, żadnych house party. To jest... Och, nie. Posiedzimy ze znajomymi.
Ta, za niedługo będę musiał iść. Spotykam się dzisiaj z moimi znajomymi. Oh, cool. What are you going to do? Co idziemy zrobić? Pójdziemy na koncert. Idziemy na koncert. Jakaś lokalna banda dzisiaj będzie grała w barze na końcu ulicy. Ty masz jakieś plany? Nope. Brad has band. A. Brad ma próbę, że tak powiem, muzyczną tam swojej bandy. I ona po prostu siedzi u siebie w pokoju. Brad who? Tak, czyli tak jak myślałem, że to będzie jej chłopak z jej opisu. Pamiętasz go z średniej szkoły? Już się spotykamy kilka miesięcy. I'm happy for you. O, ale usunięta wiadomość. Jak się zaczęliście spotykać? Okej. Może ale się rozpisuje. Nie, ona dalej pisze, przestań. Dobra, pamiętasz imprezę z tamtego roku, na którą poszliśmy? Kiedy mnie nie było, brat wysłał mi milion wiadomości o tym, jak on się czuje. Na początku pomyślałem, że to trochę dziwne, ale po chwili zrozumiałam, że w sumie to nawet to ważne. Zaczęliśmy gadać znowu przez wakacje i zrozumieliśmy, że idziemy do tej samej szkoły. No i w sumie jak tu przyszliśmy, to jakoś to tak, kick off. Także no, to jaki on jest.
Jest mądry, śmieszny i on rozumie. Czasami jest dupkiem, ale kiedy jest dobrze, jest dobrze. A jerk? Jak to jest dupkiem do ciebie? What the fuck? A, generalnie to czasami się po prostu kłócą. Są bardzo oboje uparci. Dlatego to po prostu przechodzi w jedną i w drugą i odbijają piłeczkę. Ale tak jak mówię, kiedy jest dobrze, jest naprawdę dobrze. To jest normalne. No, to prawda w sumie. Jeśli nic się niezłego nie dzieje, to tak, jest dobrze. Że bez przesady. Wszystko u mnie w porządku. Po prostu jesteśmy głośni, kiedy się kłócimy. I wouldn't treat you like that. I just really care about you. I just really care about you. To w porządku. Pamiętaj, że martwię się o ciebie. O, okej. Pamiętaj, że są tu ludzie, którzy naprawdę się o ciebie martwią. Okej, to była szybka zmiana, nie to miałem na myśli, okej. Słuchaj, myślę, że wszystko jest w porządku. Nie chcę już o tym gadać. You should break up with him, co? <coughs> Wybacz. <coughs> Wybacz. Wybacz, po prostu chcę, żebyś była zadowolona. Jestem szczęśliwa, przysięgam. Wow, robi się już późno. Musisz spotkać się z swoimi znajomymi, co nie? I can stay. Znaczy, mogę zostać. O! Oh man. Haha, to bardzo miłe z twojej strony, ale nie chcę, żebyś miał missing out. W sensie, nie chcę, żebyś czuł, że zostajesz przeze mnie w taki sposób. Dobra, no to later. No i co?
No to co, mamy pierwszy odcinek z Emily is Away. Możecie powiedzieć, jak wam się podoba gra, czy coś zmienić w tym, jak to czytam, czy coś zmienić, czy wam się w ogóle podoba ta gra. Gra jest bardzo krótka, no mówię, ale przed nami są jeszcze następne gry, czyli Emily is Away 2 i właśnie Emily is Away 3. Także co, dzięki za oglądanie, pamiętajcie, aby zostawić łapki w górę, zostawić dobre komentarze i żyć pozytywnością. Cześć, cześć!